Dziś od rana w Łężycach można było zobaczyć podnośnik, a na nim osoby wyciągające z gniazda młode bociany. Te na szczęście po zbadaniu i zaobrączkowaniu wróciły do swoich rodziców spokojne i bezpieczne. Mała wieś Łężyce w gminie Wejherowo od pewnego czasu pochwalić się może bardzo ciekawym zjawiskiem. Niemal w każdym możliwym miejscu znaleźć tu można gniazdo bocianów, a w nim duże i małe boćki.
Naszą miejscowość nazywamy Bocianowo. Ludzie przyjeżdżają, oglądają okolice, popatrzeć na bociany, no bo pięknie jest, naprawdę pięknie.
Nie boicie się, że tak jak to z bocianami bywa, przyniesie to, że tak powiem, dobrobyt w ilości dzieci w domu?
Nie, no ja już w tym wieku, że mi to nie grozi, a najwyżej powiększy się wioska, nie?
A więc to może być dobry prognostyk na przyszłość i rozwój tej miejscowości. Tymczasem łężyckimi bocianami zainteresowali się przyrodnicy, którzy postanowili je zbadać.
W Łężycach mamy jedną największą w okolicy kolonię, można to tak nazwać, kolonię lęgową bociana białego. Jest to związane z tym, że w bliskim sąsiedztwie miejscowości znajduje się miejskie wysypisko odpadów. W związku z tym bociany częściowo żerują na tym właśnie wysypisku, dzięki czemu możliwe jest tutaj bytowanie tak licznej populacji składającej się, szacujemy w tym roku, jeszcze nie mamy wszystkiego zliczonego, ale jest to minimum czternaście gniazd lęgowych.
W każdym po dwa dorosłe osobniki i trzy cztery młode bociany. Nimi dzisiaj zajęli się przyrodnicy działający dla Małopolskiego Towarzystwa Ornitologicznego, którzy pojawili się, aby zbadać tą populację bocianów.
Badamy bociany pod wieloma kątami. Oprócz zwykłych pomiarów, czyli pomiarów dzioba, pomiarów dzioba z głową czy pomiarów skrzydła, na podstawie których będzie można określić taką przypuszczalną, prawdopodobną płeć bociana, badamy jeszcze krew, pobieramy piórko, w którym znajduje się krew i osocze. Piórko jest przekazywane do badań genetycznych pod kątem pokrewieństwa bociana z innymi bocianami w tym samym rejonie, bądź innymi bocianami w całej Polsce, ponieważ nasza baza danych jest dosyć szeroka.
Następnie młode bociany otrzymują na swoje nogi specjalne obrączki, które służą ich identyfikacji w przyszłości. Wszystko to tak, aby nie zrobić ptakom krzywdy.
U bocianów białych jest to fajnego, że one w ramach takiej reakcji obronnej nie ruchomieją. Po prostu kładą się płasko, z głową płasko na gnieździe, nie próbują uciekać zazwyczaj. Dzięki temu przebiega to no, sprawnie, w pokojowej atmosferze. Nie jesteśmy atakowani przez te ptaki. My też staramy się zachowywać jak najbardziej spokojnie, sprawnie, żeby to obrączkowanie trwało jak najkrócej i ten stres związa- związany z obrączkowaniem był jak najkrótszy dla tych ptaków. Żeby założyć bocianom obrączki, które pozwolą na ich identyfikację w przyszłości, musimy dostać się do takiego gniazda. Dzięki współpracy z Energą otrzymaliśmy podnośnik, którym jesteśmy do takiego gniazda dostarczani. Tam wyjmujemy bociany, Zjeżdżamy z nimi na dół, wykonujemy obrączkowanie.
A następnie młode bociany bezpiecznie odłożone zostają z powrotem do gniazda, gdzie już po chwili wracają do nich rodzice.
Spodziewamy się, że w przyszłości one tutaj powrócą, więc będziemy mieć pewność, obrączkując ptaka konkretnym numerem obrączki, że ten ptak wykluł się w danym gnieździe, poleciał być może za granicę, gdzie też zostanie odczytany przez jakiegoś obserwatora i wróci. Czy wróci tutaj do Wejherowa, czy wróci w okolice, będziemy mieli pełną wiedzę na ten temat, jeżeli tylko go odczytamy.
To, co bardzo ważne, to pierwsze spostrzeżenia przyrodników, które potwierdzają, że bociany z Łężyc są w bardzo dobrej kondycji i można się ich spodziewać w tym miejscu także w kolejnych latach.